Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Jeżeli Wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, pamiętajcie o tym, że z kodem Sylo Macie 10% bonusu do każdego doładowania, jak i również 2.10 na start, a doładować można blikiem, wizą, przelewikiem skinami, krypto, gift cardem, czy również Apple Pay'em, Google Pay'em I dzisiaj sobie tutaj moi drodzy potwieramy skrzynki, które są 1 do 1 odzorowane do skrzynek, które mamy w Counter Strike'u. Więc pamiętajcie o tym, że Strona jest tylko i wyłącznie przeznaczona dla graczy pełnoletnich, dla osób pełnoletnich. Więc jeżeli nie macie 18 lat, no to niestety musicie stąd wyjść. Nie jest to dla Was odcinek, a my dzisiaj się tutaj pobawimy, pobawimy właśnie w otwieraniu. Aktualnie też trwa na stronie Event Arm Race, gdzie możecie sobie tutaj otworzyć ciekawe skiny. 3725, przypominam, pin tutaj do skrzynki tajemniczej. Bomba rozbrojona, no i jedziemy z tematem. Więc, moi drodzy, tak, mamy tutaj 15 wiernie otworzonych skrzynek z Counter-Strike'a, które mają identyczne szanse w obniżonej cenie, więc taniej niż w CS-ie. możemy sobie otworzyć tutaj otworzone 1 do 1 skrzynki z e, właśnie ze skinami. No i dobra, zaczynamy od kierować case'a. Zaczniemy od razu od trzech takich skrzynek i zobaczymy, co nam tutaj ciekawego poleci. Mamy tutaj Hideouta, Dark Sigil i Irezumi. Okej, okay, dobra, jedziemy dalej. Troszkę, troszkę tutaj zminusowaliśmy. E, Kolejna skrzynka to jest Dezastre, Hideout i Hideout, okej, okay, Dualberetki i też skałcik, który jest tutaj w e, statraku. Jedziemy dalej, jedziemy dalej moi drodzy, bo dzisiaj tutaj troszkę poszalejemy, e, trochę tego mamy, bo trzeba przetestować. Oj, ten Olympus Zeus, on nie jest wcale taki tani, więc tutaj nam troszkę e, zwrotkę zrobił i kolejna skrzynka taka... No i tu mamy Five Syvana, mamy MP7, mamy Edge Lorda Też na co CSGO się mamy opcję zwiększenia sobie szans na e, zdobycie przedmiotu Więc możemy tutaj użyć Jester Mode. Jester Mode kosztuje 417 zł za trzy skrzynie Jedną taką skrzynię za 139 zł możemy otworzyć Jester Mode zwiększa szansę e, do tego, że e, mamy równ równą szansę na zdobycie każdego e, przedmiotu Więc spróbujmy sobie na Jesterze trzy takie e, skrzynki O, o właśnie z nawet tej skrzynki Trzy takie skrzynki otworzymy jak widzicie jest troszkę taniej. I e, Chrome Canon i Edge Lord, moi drodzy. Mamy tutaj trzy skiny, za które e, moglibyśmy wziąć 316 ziko. Jak padła promka, to sobie jeszcze z jedną taką skrzynkę otworzymy. I mamy tutaj analog, input, save, of Dobra, więc tutaj mamy kilowatt case'a, tak on się nam tutaj prezentował. Lecimy dalej, lecimy dalej. Kolejna skrzynka jest to fracture case, moi drodzy. Eee, skrzynka, której jeszcze tutaj nie otwierałem, więc jedziemy sobie z fracture case'em. Trzy takie na starcie, po normalnej, klasycznej tutaj szansie. I zobaczymy, co nam tutaj poleci. Rusty, cassette i ultralight. Okej, okay, dobra, lecimy dalej z kolejnymi trzema takimi skrzyniami. Skrzyn eee, <laughs> I mamy tutaj tak... P250, mamy Bizona i P2000. No i dobra, jedziemy dalej z kolejną tutaj skrzynią, nagrywam któryś już odcinek z rzędu, nie tylko ze skins, ale też z yy, PUBG'a nagrywałem, yy, czy też odcinek tutaj nagrywać będę z Battlefielda i już powoli gardło mi wysiada, ale tutaj powiem wam, że trzeba wam kontentu jak najwięcej zapewnić, żebyście mieli też co oglądać i żebyście o mnie nie zapomnieli, więc jedziemy sobie z kolejnym Fracture Case'em, tutaj skrzynka była bardzo na plus. Ogólnie, mamy też... Funkcję tutaj otwierania skrzynek w Rapidzie, czyli automatycznie wy... automatycznie otwórz wybraną liczbę skrzynek. Bierzemy sobie trzy taśmy na przykład i dajmy sobie tutaj 15 skrzynek. Za 15 skrzynek możemy otworzyć za 116 zł, i działa to tak, że nam się one same otwierają i nam pokazuje, jakie zdobyliśmy tutaj przedmioty. Mamy dwa fioletowe i trzy bodajże niebieskie, i za wszystko mamy 14 ziko, a wydaliśmy 116, więc sprzedajemy i możemy na Rapidzie puścić sobie jeszcze Taki skrzyneczek i na przykład patrzcie Jak to wygląda, trzy niebieskie, jeden fioletowy 8 niebieskich, jeden fioletowy I tutaj na końcu skrzynka nam się uzupełniła No i jak widzicie możemy szybko sobie tutaj Otworzyć, no i mamy też opcję Tego jester mode, oczywiście trzy skrzynki na e, Jesterze i zobaczymy tutaj Co nam ciekawego e, poleci Mamy tufery, extambed i mainframe Okej, okay. dobra Całkiem spoko skrzyneczka ten tufery tylko e, był taki Sensowniejszy, ale no print stream adobisa bo koskę jakoś bym chciał wydropić w co Starowałem bardziej, no ale niestety, jest jak jest. Przechodzimy dalej do Rico case'a, skrzynka, którą bardzo dobrze pamiętam z Counter Strike'a i bardzo dużo tych e, Rico case'ów sobie e, otwierałem w pewnym czasie i to w CSie. I to w sensie za te e, kluczyki. No i powiem wam, że nigdy mi nic konkretnego nie wydropiło, więc czas tutaj przetestować na, e, na, na skinie. Na Skincie Recall Case'a i mamy tutaj na przykład już takiego Save Off, który jest warty 4 d i nam zwrócił mm, koszt 3 skrzynek co najmniej. jeszcze żeśmy tutaj wyszli na plus. Polymak, Mac 10... I mk, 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 Polymag kolejny, więc tutaj szału. Nie, bo. O, print Streamek O Jezu, gdyby ten print stream poleciał, nie? Gdyby ten print stream poleciał, on jest warty tutaj trochę, no w najlepszej jakości, to byśmy go mogli za 1500 ziko nawet tutaj bójnąć, więc no jest naprawdę, naprawdę e, konkretny. Rico kolejny. I mamy tam dwa Negewy, i mamy e, Famasa. Dobra, spróbujmy takiego case'a jeszcze otworzyć na Jesterze, bo tych skrzynek dzisiaj trochę mamy, więc tutaj musimy troszkę przyspieszyć. E, redukcja tutaj cen była chyba ostatnio. O, dobra, jest kosa. Jest koska. No i widzicie, jak mówiłem, nigdy nie udało mi się na zwykłych e, case'ach otworzyć e, koski. A tutaj na stronce żeśmy wydropili sobie rękawiczki. Ile one kosztują? 18 Patoli Marble fade? O, panie, o, panie, no to dobra, no i widzicie, za 6 styłów otworzyliśmy recall case'y i dropnęliśmy kosę za 18 patok, patola prawie, o, panie, dobra, no to tutaj to mi się podoba, to mi się podoba, recall case'ik, moi drodzy, oddaję jak najbardziej czas na skrzynię rewolucji, trzy takie skrzynki rewolucji. No teraz to powiem wam, że aż energii dostałem trochę. Trzy skrzynie rewolucji, mamy P250 i MP5, więc elegancko. Dobra, jedziemy z kolejnymi trzema skrzyniami. E, I nam tutaj poleciał Banana kanon Fragments i SCAR-20 Fragments. Wchodzimy też na wyrównanego Rapida. Otwórzmy sobie tutaj 20 skrzynek. Zaszalejmy 20 skrzynek, 190 Zico i zobaczymy tutaj, e, co nam poleci. Oj, bo blisko radę specialitemu temu. Ej, całkiem przyjemnie to się otwiera, tylko szybko bardzo, nie? I tak do końca, no nie czujemy takiej... Prędkości e, otwierania. Otwórzmy 10 skrzynek, jeszcze raz takich e, rewolucyjnych. No i dobra, mamy tutaj fioletowy skin, różowy raczej skinek. E, no i dobra, no i tutaj nam poleciało. Też szału nie ma. Ten umpiek całkiem spoko. No ale ta poprzednia skrzynia to zrobiła robotę. No i jester młodzik, moi, moi drodzy. Jester młodzik trzy takie e, skrzynki 742 zł. Revolution Case. No i co? Polujemy na kostkę pewnie dalej. Nie. Jedną kostkę już żeśmy upolowali. E, więc czas tutaj popolować trochę na te e, nożyki. Spróbujmy tutaj, spróbujmy. O, ale żeśmy tutaj przytulili pięknie. Dobra, temu kału to nie jest też sła MK. E, całkiem u nas spoko jest. No i dobra, o, trzy. E, Kolejny. czekajcie, ja się tak rozpędzam, że za chwilę tutaj też nie e, zaszalał za bardzo. I kolejne jeszcze trzy na tym i lecimy na kolejną skrzynię. No, trochę tych tutaj e, przeleciało nam rady speciality ale no nie poleciało. Nie poleciało. Jak poprzednie poleciało, to teraz to już no jest naprawdę grubo. No i Danger Zone Case, moi drodzy, skrzynka, która została wprowadzona wraz z trybem Danger Zone do Counter Strike Global Offensive, e, gdzie mieliśmy tutaj. Moi mili, mieliśmy tutaj ten tryb Battle Royale w CS, nie? Battle Royale został prowadzony z Danger Zone. No i Danger Zone już nie mamy niestety w csr dwójce. a nawet lubię sobie tam postrzelać. Podobał mi się ten trybik, całkiem przyjemnie mi się nam strzelało. Jedziemy tutaj z tą skrzynką i zobaczymy, co nam poleci. Nevermore, Black Sand i Danger Close. Okej, okay, całkiem nieźle. E, lecimy sobie na Jester Mouchy jeszcze. E, takie Danger Zonki. niektóre Uuu, wow, ale tutaj było, dobra, mamy special ten kolejny, Neonuara No i co teraz nam poleci? No, 18 koła przedtem było, żeby teraz e, tutaj wstydu nie było Jest karambicik, okej, okay. nie jest źle, 1240, ej, polujemy, polujemy, polujemy Powiem że naprawdę dzisiaj polujemy, <laughs> ile są nam całkiem niezłe rzeczy Tu mamy Asimowa, Asimow mi się ślicznie podoba bardzo, ten kałach jest to jeden z moich ulubionych kałachów I ten Asimow jest całkiem spoko skrzynia koszmarów koszmarów Nightmares and Dream Snu i koszmarów bodajże ono jest na Polski, jeżeli dobrze kojarzę Jedziemy, jedziemy tutaj. No ceny pomniżane są, po tych update'ach ostatnich były tutaj właśnie redukcje troszkę cen tych pewnie skrzynek, no i no i no i dlatego te ceny są tutaj po obniżane trochę no i fajnie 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 bo może jeszcze taniej sobie otworzyć więc to mi się jak najbardziej podoba no i chyba to jak wchodzimy na nową skrzynię to nam pokazuje właśnie że się ta cena zmienia dobra trzy takie jeszcze kolejne koszmary dreams koszmary co to jest nightwish starlight protector rapid eye no i oczywiście rare special item dobra tutaj mamy te beretki mendele nie podobają mi się one melodramy raczej nie podobają mi się no i tutaj mamy night terror o ta jest ładna akurat ta mi się podoba night terror mi się podoba no, nie z roga, a jest całkiem przyjemna Otwórzmy sobie 10 takich skrzyni na e, Jesterze, no i patrzmy co nam tutaj Ciekawego poleci, co nam tutaj ciekawego Leci, e, Skrzynie i 203, no troszkę Zabrało, e, czas tutaj moi drodzy uderzyć Na jester moda, co tutaj się dzieje Co tutaj się dzieje też na telefonie, już mnie Na steamie dodają do znajomych, bo To jest tak, że jak dropniecie jakiegoś konkretnego itema Pokazujecie się na górze i jak nie macie ukrytego profilu To na przykład może Mogą was tutaj dodać do znajomych Jak dropniecie coś mocnego, to często ludzie dodają do znajomych piszą na przykład wam gratuluję, nie? Czy takie rzeczy, dobra, jest teraz special idę, Mamy najdłuższa kolejnego, ej, na tym gesterze, Oddaję, dobra, co teraz nam poleci? Co teraz nam poleci? Uuuu Gama Doplerek za 6,5 koła Ale ten Gama Doplerek jest prześliczny I sobie go zostawię Jest bardzo ładnym skinem, podoba mi się bardzo Więc no, taki Gama Doplerek No, śliczny, śliczny, śliczny Trzeba go chyba przywitać Tutaj w naszym ekwipunku, nie? To byśmy mogli takim Doplerkiem sobie Poszaleć, on bardzo ładnie się świeci Bardzo ładnie wygląda, jest no prześliczny To chyba też w bardzo dobrym stanie On nam poleciał, to jest minimalware, Więc on będzie, no prawie, że e, Moi drodzy, no nie przyciorane z żadnej strony. Dobra, tylko lubione. Mamy tak, to zrobione, to zrobione, to zrobione. Uuu, pomieszały one mi się troszkę. Więc jak zejdę tutaj na dół może... To będzie git. O, właśnie, tu jest git całkiem niepomieszane. Tam mi się troszkę one po pomieszały, więc wchodzimy teraz w Phoenix Casey. Phoenix casey kosztują dwie dyszki. Eee, na tym kosztuje ona... Uuu, tu już jest droga. Ale dzisiaj potwieramy, potwieramy bo nam poleciały te rękawiczki, za 18 kawała, nie? Więc jak nam poleciały te rękawiczki, to możemy naprawdę tutaj eee, sobie podziałać. Antygnowa, ok, 82 i Sandstorm. Elegancko, lecimy dalej. Eee, mamy Sandstorma, Corporala i Sandstorma. Okej, okay, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, otwieramy kolejnego takiego Feniksa i mamy tutaj tak Redline, Asimov, Kameleon, e, Trigon, Antik, Hit, Sergeant, Guardiany, bardzo ładne skiny, bardzo piękne skiny tutaj są e, w tym Phoenix caseie. no i Heaven, Guardian, Max 7, -ki. o i tego też bardzo dużo leciało, tego bardzo dużo leciało e, i tego żeśmy trochę żeśmy wcale w się sensie nadrobili. Te Feniksy otwierałem, otwierałem w pewnym e, etapie swojego życia, e, no i teraz dobra, lecimy trzy takie na Jesterze e, i 1271 zł kosztuje taki pakiet trzech e, jesterów. Uuuu! Tutaj kaszana, tutaj kaszana. Jeszcze trzy takie sobie otwórzmy. No dobra, jest specialitem, jest specialitem. Nie, no przeskoczyło, dobra. Dupa, dupa. Spróbujmy jeszcze raz tutaj otworzyć, ale tutaj na Phoenix Case nie będziemy szaleć, bo no, na tym wyrównanym gesterze, no to już trochę wychodzi. Redlight obciorpany. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Mamy broken Funk Case, moi drodzy, broken Funk. Trzy takie e, skrzynki. Ej, też kojarzę, też kojarzę, że skrzynię jest to Prince Stream Mka biała. Piękna tajmeczka. O, dobra! O nie no, było blisko, było blisko tego Special E-Tema. Gdyśmy tak na starcie otworzyli tego Special itema na Broken Fungu. E, to by było coś pięknego, nie? I to na e, zwykły, bez żadnego boosta. E, to było całkiem ślicznie. Mamy Monster Masza tutaj e, USP-a. i jedziemy dalej. DigiG, telemesze, wendesze. Wendety, wandale no nic, no lecimy teraz na Jester. Małdzik, moi drodzy, trzy takie skrzynki, to już szaleć nie będziemy. To jest jeden Jesterek i e, zabijamy stąd, chyba że polecimy dalej coś za 20 koła, e, to będzie coś pięknego, ale no niestety, niestety nam nie poleciało. Idziemy dalej. Breakout weapon case, moi drodzy. E, otworzymy tak, trzy skrzynki, breakouty e, i, i później lecimy sobie za chwilę jeszcze na Jestera i przechodzimy dalej. Trzeba trochę przyspieszyć, żeby też was tutaj nie zamulić, czy wam się tutaj wiecie, nie zrobiło za nudno. E, więc troszkę tempo nasze tutaj zwiększamy Ivory ABS i Supernova Okej, Ok, dobra, wchodzimy sobie na Jester Mode 1700 takiej Jester Mode 770. I, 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 i Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Tutaj nam zabrało dosyć mocno. Dobra, idziemy na Reptite Case, samoj drodzy. Reptite, mamy LED Muzeo e, a, a, tego Kałacha. Mamy Desert Digla Ocean Drivers, Nagataka, Spider Lily. Nie jest źle. Nie jest źle, tutaj można też fajnie sobie wydropić. Trzy takie skrzynie kosztują 127 e, Zika. Więc tutaj, tutaj, tutaj to już jest troszkę e, wyższy. Pułap, troszkę drożej. Wchodzimy na Jestera i zobaczymy co ona na Jesterze tutaj poleci. I mamy tak, watchdoga, trida i plagę. Okej, okay, dobra. Otwórzmy jeszcze raz coś takiego, jak trzy te No i co? No powiem tak, poleciało nam na początku konkretnie, poleciała nam ta kostka, poleciały nam te rękawiczki, teraz jest troszkę tutaj e, ciężej. No i tak, weapon case, moi drodzy, tutaj z grubego kopyta, ono kosztuje 1500 zika e, na tym gesterze, więc otworzymy sobie takie... Taką jedną tylko. Mamy tutaj Lightning strike Curse Hardened. Więc naprawdę tutaj mamy potężne e, te skiny. Ale jest to już drogie. Jest to już drogie. E, I Dark Water dropnięte na starcie. Dobra, ładnie. E, mamy tutaj Hypnotica, digielka Ej, no piękne są te skiny. Ale no tutaj już musimy e, z głową. Jaki drogi jest ta trakon jest w ogóle. Dobra, zaszalejmy. Dwa takie na też Otwórzmy trzy koła. Jest to trochę wart, ale dobra. Mamy Special Item. Dobra, jest, jest, jest pięknie. Jest też i co tutaj będzie? Co tutaj będzie? Tu będą drogie kosy pewnie bardzo, bo e, ta skrzynka była droga, Goodnight, good night! no nie jest źle, jesteśmy na plus, ale, ale nie jest to coś, co mogło być z tej skrzyni jeszcze wydropnięte, nie, i otworzymy bez jester'a na lightning'u trzy takie, e, raczej bez jester'a trzy takie skrzynki za 900 weapon case'ik, o kurcze, drogi, drogi, tutaj ciężko jest, Dropnąć, ale jest szansa. No, jak widzicie, jest szansa na naprawdę coś konkretnego. Brawo Kasik, moi drodzy, brawo Kasik, znany nam wszystkim. Dobry Brawo Kasik, 10 takich na Rapidzie. E, otwieramy, bo ja bardzo te Brawo akurat lubię. E, o kurczę, coś nam się tutaj przywiesiło. Otwieramy. No i tak, trzy niebieskie, sześć niebieskich, dziewięć niebieskich. No, tutaj niebiesko, niebiesko, niebiesko. Pięć e, stów, no i tutaj nam nie oddało tak jak powinno. Trzy takie brawo-kejsy otwórzmy jeszcze na klasyku. Mamy Tempest nowy, mamy overgrowth'a mamy Bone Pile i mamy e, tutaj, no troszkę do tyłu. Jester Moulding, moi, dro moi drodzy, jedna taka skrzynka na Jester Mouldsie. Brawo-kejsik jeden no i Fire Serpent nam nie poleciał. Dużo brawo-kejsami na e, bitwach szalałem sobie. Pamiętam, tam swego czasu, bo tutaj te Fire Serpenty leciały, jeżeli poleciał nam Fire Serpent, to mieliśmy bitwę już zrobioną. No tutaj mamy dwa Fire Serpenty obok, no ale niestety nam on nie dropnął, no, chociaż i ten Emerald Dragon jest całkiem drogi e, i wyszła nam ta skrzynia na zero. Hydra Casing, moi drodzy, Hydra case znany nam wszystkim z Onitagi, moi drodzy, i Hellfire'a, e, bardzo ładna MK, no, bardzo ładna tutaj AWP jest, no i nam poleciało coś takiego jak... Cobra strike i jest dupa. E, ale, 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 spoko. Otwieraliśmy tutaj inne na Otwórzmy sobie teraz trzy takie e, hydry e, klasyczne, jeszcze. I zobaczymy, co nam poleci. Mamy tutaj makabre hard water, i makabra. A więc tutaj jest tak. O! No i mamy jeszcze Huntsman Case, czyli skrzynka, która wprowadziła nam tutaj noże Huntsman. Jak widzicie, takie noże możemy sobie tutaj e, przytulić. Trzy takie otwieramy na wejściu. Zobaczymy, co nam poleci. 129 ziko. E, to kosztuje takie combo. No i Special Item był niedaleko, ale niestety nam on nie poleciał. Chociaż 9 dych tutaj i tak z tej skrzynki przytuliliśmy. E, lecimy sobie z kolejną taką skrzynką. Spróbujmy na Lightningu e, troszkę otworzyć. Lightning to jest tryb, który nam takie szybkie otwarcie robi. raz. 2 E 3 Maszynę rozgrzewamy, moi drodzy. 4 no i jedziemy teraz tutaj jester Mouldem. Szału nie było, dlatego jester Mouldik moi drodzy. I tutaj Hansmana sobie otwieramy i zobaczymy, co nam poleci. Mamy wulkana i mamy moduł. Okej, okay. wulkanik całkiem spoko. Eee, podoba mi się ten Kałach I mamy pięć koła! Minimal w w statraku. Pięknie! No i widzicie? Musieliśmy troszkę rozgrzać i ten Hansman nam tutaj e, to wrócił. No to co? Najlepsza skrzynia to był bodajże ten e, Dreams Nightmare, co nam... Tak mocno oddało e, Albo broken funk, już nie pamiętam w tym momencie e, Mam nadzieję, że wam się odcinek Jak najbardziej podobał, jeżeli tak to dajcie łapę w górę Subika, dzwonek, powiadomień Pamiętajcie o tym też, że Doładowując z kodem, moi drodzy Już wam pokazuję jak to się robi, doładowując z kodem Sylo, macie 10% bonusu Do każdego doładowania i 20 na starcie Dzisiaj przetestowaliśmy sobie wszystkie skrzynki e, Które znajdują się e, Które znajdują się w Counter Strike'u Jakie są też tutaj odzorowane na tej stronie e, I mam nadzieję, że wam się Taki odcinek podobał, jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, i też pamiętajcie o tym, że doładowując moim kodem, macie szansę wzięcia udziału również w Giveawayu. A póki co, ja się z Wami żegnam, dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się, do następnego, cześć Wam.